Ja nie wiem, jak to się w ogóle zaczyna.
Witam wszystkich zgromadzonych kibiców, sympatyków piłki nożnej. Jesteśmy po sparingu Sarmacja Będzin, Przemsza Okradzionów. Mam przyjemność, mili Państwo, po sparingu przedstawić naszego zawodnika. Proszę się przedstawić.
Mariusz Czajka, witam.
Mariuszu, no nie ukrywam, że chciałem już wcześniej z Tobą wywiad zrobić, bo no taką strzeliłeś bramkę tydzień temu, dobrze powiem?
No jak nie zejdzie, to nie wejdzie, no taka prawda.
Także bardzo proszę króciutko o tym meczu. Jak Ci się grało? No bo strzeliłeś ile bramek?
Jedną i jedną.
Jedną, ale Mistrzostwo Świata.
Będą grali systemem 4-4-2, co przy naszym ustawieniu dawało nam bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o zagrywanie prostopadłych piłek. Co też wykorzystaliśmy, strzelając 6 bramek, 6 albo 7. No mecz nie był ciężki, naprawdę bardzo, bardzo dużo swobody mieliśmy w środku pola, więc nasi pomocnicy mogli rozsłać te piłki do boków, więc nie ma co już więcej mówić. No, mecz nie był trudny, grało się łatwo, każdy też z drużyny może powiedzieć takie same słowa.
No ale tą bramkę, co tak strzeliłeś, no to no tak jak mówię, wcześniej właśnie na sparingu też piękna Ci wyszła, natomiast tutaj kto Ci zagrał taką ładną piłeczkę?
Mika.
Mika. O, widzicie Państwo, też powiem, młody, perspektywiczny zawodnik, także miło, że po prostu, jak trener wspomniał, chyba po tym sparingu już jakby rozkłada, że tak powiem, na szachy wszystkie pionki i już ewentualnie częściowo będziecie no, już tak się zgrywać, tak jak to w lidze.
Mika dał dobre podanie. Tak. Mam nadzieję, że tak będzie.
A jeśli można powiedzieć, ponieważ wszedłeś chyba w drugiej połowie, tak?
Tak, od początku drugiej połowy.
No właśnie, w drugiej połowie i zauważyłem, że jakby ten drugi garnitur, bo nie można powiedzieć drugi, pierwszy garnitur, bo jeszcze trener eksperymentuje. No ale jak ty się czujesz w naszej Sarmacji Będzin, bo już jesteś tu który sezon?
Pierwszy to jest mój. Pierwszy, druga runda.
Pierwszy sezon. O, widzicie Państwo, pierwszy sezon, bardzo proszę też powiedzieć o kolegach. A skąd przyszedłeś? Trochę swojej historii.
Uwaga, tu zaskoczę z Okradzionowa.
No właśnie.
Z naszej dzisiejszej drużyny.
Więc także jakiś tam też pazur był, żeby się pokazać na tle byłej drużyny. Wyszło to.
A ja myślałem, że może nie chcesz strzelać, bo jako swoja drużyna, tak?
Nie no, zawsze tam jakaś, tak, dokładnie, żeby pokazać się po prostu z jak najlepszej strony.
Bodziec jest.
No też nie można powiedzieć, że to był drugi garnitur, chociaż w drugiej połowie straciliśmy też dwie bramki. Jedna też fenomenalna. Mam nadzieję, że tego nie pokażemy, bo <laughs> szkoda by było przyćmić tą moją. Ale no, drużyna też z Okradzionowa pokazała się o wiele lepiej w drugiej połowie. Też testowali kilku zawodników. Także no, wystarczy tylko czekać na efekt końcowy. Na Słowacji już mamy wyjść wyjściowym garniturem na ligę, więc kwestia miesiąca i będziemy znali po prostu swój skład wyjściowy.
A jeżeli powiedziałeś, że grałeś w tej drużynie, którą dzisiaj żeśmy widzieli, to a ile sezonów tam grałeś?
O Jezu, ciężko zliczyć, nie pamiętam, bardzo dużo. Minimum 4-5 sezonów tam grałem.
Rozumiem, a jeżeli 4-5 sezonów, to czy miałeś hat-tricka?
Już od 18 roku życia.
Może?
Nie, zawsze kończyłem na dwóch bramkach. Jeżeli chodzi o ligę, w sparingach zdarzało się 3 bramki strzelić, ale to tak jak mówię, w sparingi, w żadnym oficjalnym meczu zawsze kończyłem wynik na dwóch bramkach.
A rozumiem, bo warunki fizyczne, no tylko pozazdrościć. Natomiast dla ciebie pozycja taka na boisku to jest
No napastnik głównie, chociaż na skrzydle też bym się czuł odpowiednio, jeżeli chodzi o po prostu mój profil. Jestem typem szybkościowca, wolę dostać piłkę na dobieg, wyprzedzić, uderzyć, podać i tak wychodzi.
lewa, prawa noga, wszystko.
Myślę, że bardziej prawa, lewa trochę do tramwaju, ale też coś tam chodzi, tak jak to się mówi kolokwialnie.
No i oczywiście też nie ukrywam, że chyba główeczką też strzelić nieraz, bo to widziałem na sparingach, na treningach, padnie.
Wpadnie. W tym przedsezonach też już strzeliłem bramkę z główki, także no coś tam jest, nie?
Mili Państwo, cieszy, że te sparingi no, coraz lepsze. Nie ukrywam, pogoda już nam sprzyja, także już niedługo do ligi. No i cieszy kibiców. Powiem tak nieskromnie tutaj do kolegi, że kibice, którzy stali właśnie to ostatnie sekundy mówią, no a ten z brodą to co to za zawodnik, co to za zawodnik? Ja mówię, nasz zawodnik, tylko troszkę dłuższą brodę ma i dlatego nie był rozpoznany. Także miło nam było, dziękuję za wywiad, zdróweczka życzę, dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Wzajem. Dzięki śliczne.